Słuchajcie, udało mi się, udało mi się, jestem bardzo szczęśliwa, bo jadąc samochodem zobaczyliśmy, że jest aligator, który sobie płynął, a teraz siedzi sobie w wodzie. Zaraz go wam pokażę. O, i teraz zobaczcie, jest tam. Jest malutki, młodziutki. Przejdę kawałeczek. Nie chcę, żeby mi się ręka trzęsła, żebyście mogli lepiej zobaczyć z bliska. Od aligatorek. Może znajdę jeszcze jakiegoś większego, ale jestem zadowolona, że w końcu mi się udało, dlatego że nie ma dzisiaj słońca i aligatory wychodzą na brzeg wtedy, kiedy jest ciepło, żeby się wygrzewać i pobierać witaminę D trzy. Tak powiedzieli ludzie, którzy tu pracują. Pozdrawiam Was serdecznie.